Dzień dobry, dzisiaj opowiem o komponowaniu ubioru z granatowym swetrem. Mój sweter ma krótki rękaw, piękny, ozdobny kołnierz, który mi osobiście skojarzył się z modą wiktoriańską i dlatego też w takim kierunku postanowiłam pójść, tworząc ten zestaw. Tutaj jeszcze pojawia się piękna czarna aksamitna kokarda i ten motyw aksamitu powtórzyłam, dodając buty, które są również w aksamitnym wykończeniu, jednak już w kolorze granatowym, który dominuje tutaj w całym zestawie. Kolor granatowy pojawia się na spodniach, które idealnie pasują odcieniem do swetra, a więc tutaj optycznie wydłużają sylwetkę. Ale chciałam także powtórzyć w dolnej części sylwetki tutaj ten akcent biały, zdobny, a więc dobrałam do zestawu białe skarpetki zakończone koronką wokół kostki, które bardzo ładnie nawiązuje do ozdobności kołnierza. Zestaw ten uzupełniłam również o kolczyki w formie pereł, a więc kolczyki dość klasyczne i również takie, które można by było w zasadzie nosić w epoce wiktoriańskiej. Tak więc wygląda moja interpretacja granatowego swetra. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.